Dzień dobry, kochani. Dzisiaj, kochani, robimy karkóweczkę w sosie własnym z dużą ilością cebulki. Jest to fajne danie, bardzo smaczne. Ja na gorący tłuszcz wrzuciłam moją karkóweczkę, zarumieniłam ją. Smażę na smalcu, kochani, w garze żeliwnym. I teraz moje mięso jest przyprawione przyprawą naturalną z firmy Kłospol. Ja Wam pozostawię w opisie link. Jest to przepyszna przyprawa, bez glutaminianu, bez chemii. Same ziółka, kochani. Nic nie potrzebujemy wtedy. Normalnie to ja zawsze sama przyprawiałam, a ta przyprawa po prostu jest rewelacyjna. Pięknie pachnie tymi ziółkami. I zobaczcie, u mnie są to dwie duże cebule. I teraz to wszystko zamieszam i będę chwilę dusiła, a następnie podlejemy bulionem i gotujemy do miękkości. Sosik naturalnie tutaj się zrobi z tej cebulki, będzie przepyszny obiad. Także ja Wam serdecznie polecam. Nic trudnego, wystarczy kawałek mięska wieprzowego. Taki obiadek można zrobić również na wołowinie, czy też na indyku. Także dusimy chwilkę, a ja przygotuję w tym czasie mój bulion. Teraz chciałam Wam pokazać, jak to powinno wyglądać. Tej cebuli absolutnie nie rumienimy. Na wolnym palniku po prostu ją dusimy. Tak dusimy około 10 minut. Ona ma fajnie zmięknąć, ale nie być jakaś tam bardzo przerumieniona, ponieważ z tej cebulki otrzymamy fajny sosik. I teraz robimy bulion. I tak jak widzieliśmy, cebulka się ładnie poddusiła, a teraz przygotowujemy sobie wywar do naszej karkóweczki. Ja przygotowuję bulion, kochani, drobiowy. Jest to rewelacja, baza do każdego dania. Zróbcie sobie, przepis znajdziecie na moim profilu w zakładce bulion. Tam znajdziecie drobiowy, jak i warzywny. Pół litra wody, pół łyżki stołowej bulionu. Mieszamy i dolewamy. I tak gotujemy do miękkości. Ten wywar nam troszkę odparuje i zrobi się fajny sosik naturalny. I wlewamy. To trzeba dobrze wymieszać, a jak się nie wymiesza, to się wymiesza w garze.
I wlewamy, tak aby nam przykryło się mięso. Dorzucamy liścia laurowego. Ja daję jednego, ponieważ dla mnie jest to bardzo intensywny smak później. I 4 ziarenka ziela angielskiego. I teraz to przykrywamy i gotujemy na wolnym ogniu, żeby nam to nie buzowało. To już ma fajny kolorek, kochani, ja Wam tu pokażę.
I teraz spójrzcie, to już ma fajny brązowy kolorek. Mięsko jest ładnie zarumienione i gotujemy na wolnym ogniu. Teraz to przykrywamy i gotujemy. I zobaczcie. Mięsko, spójrzcie, kochani, ono aż odchodzi. Jest przepiękne, mięciutkie, zobaczcie. Rewelacja. Ja będę podawała z kaszą gryczaną i suróweczką. A jak lubicie bardzo gęsty sos, to możecie sobie zagęścić oczywiście ziemniaczkiem, polecam, a jak nie, no to już mąką. I tak to, kochani, się prezentuje. I tak wygląda już gotowy obiad. U mnie z kaszą gryczaną niepaloną. Oczywiście warzywka, ćwikła, ogóreczki, a tutaj mamy koper włoski duszony w maśle. Także zróbcie sobie tą karkóweczkę, ona się rozpływa w ustach. Życzę Wam, kochani, miłego dnia i pozdrawiam.